A jaka?
Ja.
Zupełnym dla mnie zaskoczeniem y, dzisiejszego dnia jest Julita. No po prostu u, uwielbiam tą dziewczynę, ma mnóstwo energii, cały czas y, jest bezproblemowa, cały czas chce nagrywać i we wszystkim widzi rozwiązanie i dobrze współpracuje z innymi.
Jako uczestnicy zdecydowaliśmy, że skoro nasi prowadzący tak bardzo się postarali, żebyśmy mieli dzisiaj naprawdę trudno,
My też i wymyślimy coś.
to wy...
I jedna osoba ma karę, to w takim razie
Nie, nie mają tego flow, wcinają sobie, nie czują tego, nie wiedzą kiedy, nie? Takie no, dziwne.
jest jeszcze druga kara, bo są dwie.
Wymyśliliśmy konkurencję, która pozwoli zdecydować, kto z was otrzyma drugą karę.
W ciągu dziesięciu sekund będziecie musieli powiedzieć jak najwięcej słów na literę, którą wam wybierzemy. Kto przegra, gra papier, kamień z Michem o to, jaką karę wybieracie.
Jaką karę? Tak.
W takim razie, Pola,
Czekaj, muszę stanąć, jakąś dobrą pozycję obrać.
wytęż swój umysł, bo twoją literą będzie
Ja właśnie, ja lubię bliskie kadry, nie? Ym, te ogólne są takie kurwa zjebane. Właśnie w produkcji, co tam chcemy robić, ja bym chciał robić jeszcze takie kurwa jeszcze w chuj bliskie, takie na emocje ludzi. Muszę też pogadać, żeby załatwić coś takiego. Żeby był jeszcze jakiś operator taki w chuj kurwa bliskich. Na przykład uważam, że e, mega zaletą gry o Tron były bardzo bliskie kadry, częste, które i ci aktorzy fajnie grali emocjami, że nic nie mówili, tylko twarzą grali, nie? Emocjami twarzy, w sensie mimiką twarzy. I to było zajebiste. Że to czasem było mocniejsze nawet od dialogu jakiegoś.
I.
I, igła, y, i rys, i, i madło, i y, iskra, i, y, i, i ikra, i...
Start.
i...
Stop.
A!
Ej,
Ale w pierwszy, w, jakby w tych nagraniach, co były ostatnio, no to jeszcze raczej chyba nie będzie takich bliskich. Ale muszę zadbać, żeby na przyszłość były.
wymieniła pięć słów, jest dobrze, naprawdę jest dobrze.
Tak. No. Pola ma pięć słów. Olek, żeby to przebić, musi powiedzieć co najmniej sześć. Twoją literą będzie J. Start.
Aleksandra Grant. Witamy wśród wilków. Au!
Jodła, y, Japonki,
Co znaczy grant? Granty to są nagrody jakieś, nie? Tak? Co to są? Ale, ale to jest przez T wtedy. Grant. Wnioski te są. What? Grant. Wsparcie finansowe lub pozafinansowe dla osoby bądź organizacji. No to taka nagroda. Mając zadanie realizacji określonej, ale to przez inne D, yy, znaczy T, a nie D.
y, Japonia,
A grant, na przykład Grand Prix.
i, jodłować, y, jechać, y, jadłospis.
To przegra ten golibrew, a osoba
Kiedy będzie premiera? Yy, kurwa, może za tydzień, może za dwa, może nigdy, nie? <laughs>
Nie, nie, nie.
Wygrana może sobie pofarbować włosy na dowolny kolor, a mamy naprawdę bardzo fajne kolory.
No to wygląda jak taka ciotka z zebrania.
Ale... Ej, jaka ciotka, k***a, nie obrażaj go!
No właśnie!
To jest mój kur... kumpel. Jaka ciotka, Olek dla mnie jest mocnym zawodnikiem.
Problem?
Wyróżnia się na pewno na tle innych uczestników stylem bycia, no powiedzmy to sobie szczerze. Hej, jest królem dla mnie dzięki temu.
A jak mi nie odrosną te brwi? Ja się sobie podobam w tym momencie, a kiedyś miałam bardzo dużo kompleksów i bardzo nie chcę zmieniać tego, jak wyglądam. Serio, to jest jedyna rzecz, jakiej nie chciałam robić i nie znam, bo bardzo długo dążyłam do tego, żeby zaakceptować to, jaka jestem i jestem teraz
Ona była taką normalną dziewczyną, była sobą, a teraz takie udawane gówno emocje, że o Boże, jaka tragedia, o ja.
taka, jaka się sobie podobam i bardzo nie chcę tego zmieniać.
Widziałem, jak tobie to emocje wywołało. Za pięć stów
O, widziałem, jakie emocje sobie. Ja już nagrałam, że jestem smutna, teraz jestem już w chuj wesoła. Złe mi się wylosowały teraz emocje. Jestem już w chuj wesoła. Złe mi się wylosowały teraz emocje. Mogę jeszcze raz wylosować, bo nie będzie pasowało do odcinka.
mogę się z tobą wymienić.
Za pięć stów.
I wchodzę do gry za ciebie.
Dobra.
<laughs> Przepierdolone to jest. To jest przepierdolone.
Ale jak wylosujesz farbowanie włosów, to farbuję z tobą.
I dajesz mi pięć stów za to?
Tak, bo jeżeli wylosuję brew, to nie robię tego.
To nie wolisz zaryzykować i grać jednego, to?
Nie, nie.
Bo tak to pięć stów tracisz.
Nie.
No, no.
Nie.
Czyli co, deal?
Deal. Tak?
No ja jestem, ja mogę. Już też nie chcę golić brwi, ogólnie strasznie.
Co tu się właśnie dzieje, widzowie? Chłopaki będą grali w kamień, papier, nożyce o to, kto goli brew.
No to co, do jednego?
Przynajmniej pięć stów zarobiłem.
Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, jeden.
Raz, dwa, trzy.
To był najlepszy deal mojego życia!
Ej, pięć stów!
Dziękuję za bycie dżentelmenem i wybawienie.
Nie.
Nawet...
Boże! To jest za mocne.
Nie.
Ja pier...
Ładnie jest.
Ja. To jest za mocne.
Nie, też się nie widziałem.
Cztery.
Ale chotuwa!
Ale mocno! Powiem ci, że mega fajnie to bardzo.
Ale ja, ja cię nie widziałem.
Stary, bardzo dobrze.
Wyglądasz bardzo modnie.
Akurat jest mecz, więc będziemy mogli sobie oglądać, kto tam chce. A wy w trakcie tego meczu możecie przygotować po trzy posty na Instagram, trzy story i minimum dwa TikToki, które chcielibyście wrzucić na swoje social media w
Tak teraz i, i bardzo się wyróżnia. Julita, no po prostu fajna, taka fajna, bezproblemowa. Jak wczoraj powiedziałabym, że Pola i Dominik, tak teraz zastanawiam się, czy wcale nie Maja.
Myślę, że mogłabym ja wygrać.
Dlaczego?
No nie wiem, jakoś tak jest. Ja tutaj jest bardzo fajnie, mi się podoba. <laughs> Więc... Myślę, że mogłabym wygrać ten program.
No fajnie, przynajmniej się dobrze bawili na nagraniu teraz tych setek.
pięć minut.
Jedziemy na nasz ostatni panel, w którym dowiemy się w końcu, kto wygra twoje pięć minut dwa.
Mam nadzieję, że nie możecie się tak samo doczekać.
A ja mam takie pytanie, jak szliście do programu, to spodziewaliście się tego, że będziecie w finale? Tak, Tak poważnie.
Tak.
Nie, ja byłem, Ja byłem pewny, że jestem do, taką dostawką do wywalenia, wiecie, na przykład w trzecim odcinku.
nie, ja, ja tak samo.
A ja na przykład nie, bo ja w ogóle szłam z takim zamysłem, że żeby tylko nie odpaść w pierwszym odcinku, że będzie fajna przygoda.
Wysłaliście nam swoje storki i teraz sprawdzimy je sobie.
Wszystkie posty uczestników, które my oglądaliśmy, możecie zobaczyć oczywiście na ich Instagramach, a one są wyświetlone tutaj, także zapraszam.
Musimy się tak męczyć, tak kurwa, analizujemy, oceniamy, wiemy co my byśmy chcieli zrobić, takie wiesz, weźmy to, że to jest naukowy materiał, nie, do analizy, o, tak to traktuj.
Serdecznie do nich.
Dobra, w takim razie teraz mamy Olka. Fajnie, fajna w ogóle estetyka Olek, nie? Dobra, Maja teraz.
Challenge'owy, challenge'owy TikToczek.
Zarąbiste, no ja uważam, że właśnie takie są najlepsze, czyli że jednak z tymi ludźmi stąd, ale, ale coś też niekoniecznie związanego w ogóle z tym, co się działo, uważam, że zajebiście.
tak.
Mamy teraz Dominika. Te story są yy, o tyle.
Tylko że tam chyba jakość trochę leża, jakość leżała, nie? Tam tego, że nagrali, fajny pomysł, ale pewnie źle wykadrowali i żeby to miało ręce i nogi, musieli oni dozumować w postprodukcji do odcinka i... Bo kurwa... No tu przynajmniej jakiś jeden, dwa zoom poszedł, coś w tym stylu.
Że jednak z tymi ludźmi stąd.
Kadrowanie trzeba poprawić.
Jak ludzie poznają was w tym programie.
Bo wie, wiecie o co chodzi, że oryginalnie nagrali w chuj dalej, nie? Bo kurwa widzę, że tu jest dużo takich odklejonych osób na czacie, muszę tłumaczyć takie skróty myślowe.
To w ogóle to nie zachęca, żeby cię oglądali, bo wiesz, oni prędzej będą czekać na film niż na...
Nie ten ziomek teraz naprawdę się zamienił w goryla.
Że jak ludzie poznają was w tym programie, to w ogóle to nie zachęca, żeby cię oglądali, bo wiesz, oni prędzej będą czekać na film niż na twoje story o tym, że jest film.
No, lepiej jakiś backstage, nie? Coś takiego, co pokazać.
Wy powinniście story y, mieć w ten sposób zrobione, żeby zatrzymały tych ludzi, który, którzy do was już przyjdą. To story nie zatrzyma kogoś, bo ono nie jest o tym, że ma go zatrzymać, tylko ono jest bardziej jakbyś miał już swoją widownię i chciał, żeby weszli na mój kanał.
TikToki dużo lepiej niż story na pewno.
O wiele.
O wiele lepiej.
No.
I zdjęcia też fajne.
Ej, zarąbiste!
Fajne.
To mega fajne.
A to są te zdjęcia z dzieciństwa.
Ej, mega dobre.
Zarąbisty pomysł, w ogóle najlepszy TikTok moim zdaniem do tej pory.
Coś tak cringe'uje, co jest grane z tym gościem?
Na, szczerze, największe zaskoczenie dla mnie.
Najbardziej
Ja wiem, że ten Michu jest bardzo lubiany przez teraz młode, młodsze pokolenie, znaczy młodszych ludzi ode mnie, że tak się wyrażę, ale mam trochę takie wrażenie, że jak oni go zaczęli chwalić, że jest taki wow, jesteś taki super przeuroczy, to on zaczyna być, znaczy specjalnie się tak zachowywać, żeby być coraz bardziej uroczy, coraz bardziej, coraz bardziej, yy, że na przykład teraz, że on aż leży i się wstydzi, że oni oglądają jego pracę, że to już się robi takie kurwa trochę za mocne, nie? Że czasem less is more, że okej, to jest fajne, ale cofnij odrobinkę, nie? Jeden krok do tyłu, kolego, bo już się robi za mocno. Tak mi się wydaje, nie?
Zarąbisty pomysł, w ogóle najlepszy TikTok moim zdaniem do tej pory.
Coś tak cringe'uje, co jest grane z tym gościem?
Na, szczerze, największe zaskoczenie dla mnie, bo...
Najbardziej kreatywne.
Tak.
Michu, jestem naprawdę zszokowany, ale...
Nie, to, to jest w ogóle jakiś hit. Masz...
O, nie, że o jest... A w pierwszym odcinku by siedział normalnie, o, dzięki, miło mi, nie? I wstydzę się, jest mi, a tutaj takie, no takie robi, że za bardzo poszedł, kurwa, w tą rolę, którą mu dali.
Masz taką jak włosy, stary. <laughs> Tak, mega
Ale oczywiście mówię to z pełną świadomością, wiem, że kurwa dwunastolatki mnie zwyzywają, że Michu jest super kochany, jest przeuroczy i ja jestem spierdolony i się czepiam, bo zazdroszczę, nie? Na przykład, nie wiem, włosów albo wzrostu. <laughs> Jestem tego świadomy, luz, lecimy dalej.
dobrze sobie wszyscy poradzili.
Tak.
Serio, i zaskoczeniem, Michu jest zaskoczeniem dla mnie bardzo.
No mi był największy...
Lecimy w takim razie, lecimy w takim razie z panelem, moi drodzy.
Był największy...
Wiemy wszystko, to nam też dużo dało informacji.
Bije mi serce, bo zaraz jest finał, twoje pięć minut dwa. No i stresuję się, bo jednak przyszłam tu po to, żeby wygrać, a może być różnie. Tyle emocji mam w sobie, tyle już przeszłam, że nie mogę się doczekać, kto wygra i kibicuję wszystkim na maksa.
Nie, nie jestem zestresowana. Cokolwiek się stanie, to będę zadowolona. Jak nie wygram, to też będę zadowolona. Dlaczego? Uważam, że są tutaj osoby, które równie na to zasługują jak ja, a i tak bardzo daleko doszłam i wiem, że da mi to bardzo dużo.
Proszę Państwa, zaczynamy w takim razie wielki finał drugiej edycji programu Twoje pięć minut. I zapraszamy uczestników.
Uważam, że w chuj lepiej jakby każdy finał, na, znaczy każdy, każdy werdykt w Hiszpanii nagrywali w nocy. O wiele lepiej to wygląda. Tylko może wymyślili, że finał sobie nagramy, żeby się odróżniało. Ale o wiele lepiej to w obrazku wygląda, jak jest noc.
Ja cię kręcę, ale się stresuję, nie? Mega fajnie. Fajnie was tu w ogóle widzieć. I dzisiaj, i przez te ostatnie w sumie trzy tygodnie. I dzisiaj chciałbym właśnie
Mało cycków jak na pięć, chyba mało płaczu jak na twoje pięć minut.
wam troszeczkę o tym więcej opowiedzieć. To, co w dniu dzisiejszym zaprezentowaliście, to było w ogóle fenomenalne. W sensie serio, gadaliśmy sobie tak, że ten odcinek, bo już mówię tutaj tak stricte o nim, był totalnie kompletny.
Każdy z Was zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i uważam, że macie już tą wiedzę, żeby zostać influencerem i żeby wygrać ten program. Tak naprawdę każdy z Was mógłby go wygrać. Macie tak teraz, stojąc tutaj przed nami, że dalej czujecie, że, że to jesteście Wy?
Tak. No.
Ale wszyscy jednak pozostajecie
Teraz na przykład wierzę mu, nie? <laughs> Że on gdzieś kurwa wie, że odrobinkę siebie zatracił.
w moich głowa, mojej głowie, tak wiecie, zapamiętani bardzo pozytywnie i o każdym z Was mogę coś powiedzieć,
Ja mu wierzę. Reszcie nie wierzę, bo na przykład uważam, że Pola też jest świadoma, że siebie zatraciła.
co będzie zupełnie inne, bo na przykład zaczynając od Olka. No Olek, ja Cię po prostu pokochałam od momentu, kiedy jeszcze nawet Cię nie zobaczyłam, tylko usłyszałam i jestem po prostu Twoją największą fanką.
Dziękuję bardzo.
A ty co, Przemek, myślisz o Olku?
Ja, tak jak ci dzisiaj powiedziałem, jestem fanem w ogóle twojego stylu bycia, bo jest trochę, powiedzmy sobie, jest troszkę inny, ale jest bardzo fajny, jesteś
A, nie wrzuciłem na story info, że jest live. No to trudno, już jest dwudziesta druga, więc za późno.
taki, wiesz, siemanko tutaj. No i król, też bardzo fajnie mówisz, wiesz, fajnie się opowiadasz, fajne rzeczy robisz. No jesteś królem.
Dziękuję bardzo.
Twoja oryginalność jest w ogóle nie do podważenia. To jest wielki twój atut, jesteś w tym e, wszystkim też
Zobaczcie też, jak to jest fajnie. Znaczy, czy oni będą wszystkich chwalić? Czy... Dobrze, obejrzę do końca, dopiero dam tezę.
na maksa prawdziwy. Wiemy, że, że stoi przed nami właśnie dokładnie ten gość, którego oglądaliśmy przez, przez te ostatnie tygodnie. Nie ma tutaj żadnego udawania i to jest piękne, nie?
Dzięki bardzo.
Julitka, zupełnie, totalnie szczerze nie żałuję tego, że miałaś ten diamentowy bilet. Uważam, że ci się należał w stu procentach. Uwielbiam twoją energię i, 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 i to właśnie
Że oni w tym odcinku tylko i wyłącznie chwalą, tak? Bo tak, wiedzą, że wszyscy wygrają, no to już... Yy, bo często jest tak, że jak lubią bardzo tego Friza, no to się utożsamiają, że mm, dobrze mówi, prawda, czyli że tak jest, nie? Jak, jak, jak tak powie. Więc yy, teraz wszystkich chwalą, bo wiedzą, że wszyscy wygrywają, więc dają im od razu ten kredyt zaufania dzieci. Nie wiem, czy to powiedziałem zrozumiałym językiem.
Czy to, co chciałem wam przekazać, przekazałem, ale chyba tak. Czaicie, kurwa, nie?
Właściwie każdy powtarzał, kto cię tutaj spotykał w programie,
Bo na pewno i do Olka by znaleźli jakieś rzeczy, które fajnie jakby poprawił. Do każdego by znaleźli takie rzeczy, ale w tym odcinku już tego nie będę mówić. Mówić.
że od ciebie bije tak dobry, dobry vibe, jesteś no, taką wspaniałą osobą. Umiesz tym y, żonglować na odcinkach,
No chyba, że kogoś pocisną, nie? No to wtedy powiem, że okej.
żeby też pokazać to przy kamerze, bo to nie zawsze idzie ze sobą w parze, ale w twoim przypadku jak najbardziej. Jestem fanem wielkim.
Ja też. Ciebie. W drugą stronę.
No nie, to już jakby powiedziała, że ja też jestem fanką siebie, yy, że w siebie wierzę jakoś tak, a teraz to wyszło znowu jako takie lizanko. Może nie, że jestem fanką siebie, ale że ja też yy, wydaje mi się, że zrobiłam dobrą robotę. A to to jest takie kurwa znowu lizanko, że ja, ja też twoją fanką, kocham cię, Friz. <laughs>
Ale ja też jestem właśnie twoim fanem, bardzo od razu cię polubiłem, bije taka właśnie ta energia, o której mówił Karol. Kurczę, naprawdę bardzo fajnie i chętnie bym z tobą nagrał jakiś
Odpalę, odpalę, jak rzucili dziś, to odpalę.
odcineczek.
Wszyscy, którzy przychodzą, się zakochują w tobie. Mówią, że chcieliby, żebyś była blisko. No niesamowite. Fajnie, że kogoś takiego tutaj mamy.
Właśnie to jest e, super, że ja miałam okazję zmienić o tobie zdanie.
Kurwa, niesamowite jest to, że ja po tej kontuzji kolana na przykład zwracam uwagę na takie rzeczy, nie? Że ona ma mega mocny przeprost. I czy to jest okej dla więzadeł, nie? <laughs> Kurwa, że ja teraz jak patrzę na człowieka, to się zastanawiam, czy to jest jak stoi, czy to jest... Czy te więzadła, że, czy one nie są za bardzo jakieś tam... <laughs> Bo ja na przykład nie mogę w tej nodze operowanej zrobić przeprostu już, nie? Coś tam kurwa jest, że ja nie jestem w stanie.
Zmienić o tobie zdanie. Bo pierwszego dnia jakoś nie poczułam z tobą jakiejś takiej, wiesz, super więzi, dlatego że nie pracowałyśmy razem w grupie. Dzisiaj zupełna zmiana. Zupełna. I zapisałam sobie, że ty masz wszystkie cechy, które są potrzebne. Ogarniasz całą grupę, każdy cię lubi. Jak jest tutaj kłótnia, to ty wszystkich uspokajasz i po prostu jesteś najbardziej świadoma. Tak, tak uważam.
Dziękuję bardzo.
Hej, Pola. <laughs> Dotarłaś do tego finału.
Jakoś się udało.
I bardzo dobrze, bo kiedy pierwszy dzień przyszłaś do programu, ja uznałem, że to jest osoba, która może go wygrać. Ja trzymam za ciebie bardzo mocno kciuki i to i w programie, i poza programem, za ciebie jako człowieka też, bo wydaje mi się, że, że możesz jeszcze zaskoczyć i że na pewno nas jeszcze zaskoczysz.
Dla mnie Pola byłaś taką osobą, którą ja najbardziej wyróżniłam pierwszego dnia z grupy. Ja powiedziałam, że to jest dziewczyna, która yy, uważam, że powinna wygrać ten program.
Tak było.
Jakby stawiasz na swoim. Nie dajesz się tak, wiesz, przekamarzać, po prostu wiesz, na co możesz sobie pozwolić, to też jest dobre. Tobie tylko brakuje do końca takiej wiary w siebie, takiej pewności, żeby nikt nie dał yy, tak jakby przegadać, że może być trochę inaczej. I uwierz w siebie, dziewczyno, bo naprawdę zajdziesz daleko.
Maja, co, fajnie, co? Że tutaj jesteś z nami. Ja się cieszę bardzo, bo jak przyszłaś do nas na casting, to byłaś e, dla nas jako jedyna oceniona jako dziesięć na dziesięć pod względem e, całokształtu tego, jak się zaprezentowałaś na castingu.
No fajnie.
I w programie myślę, że dotrzymałaś po prostu e, tej poprzeczki. Fajnie się bardzo pokazywałaś. Ja w ogóle jestem gigafanem twojej
Oni w ogóle pokazywali filmy z castingów, takie urywki, the best of. Tego trochę mi brakuje tutaj w tym montażu, że jak on opowiada, że jak coś tam na castingu, że, bo on powiedział tak, że jak zobaczyli te filmy castingowe, no to że ocenili ją dziesięć na dziesięć i fajnie jakby kurwa pokazali, że może ona naprawdę jakiś mega zajebisty zrobiła ten film castingowy, czy coś w tym stylu. To też by na przyszłe edycje pokazało, czego szukają, a nie później te dzieciaki nagrywają. Jestem Kasia z Pabianic, interesuję się malarstwem i później, dlaczego nie przeszłam? Dlaczego? Przecież nagrałem taki dobry film. Przecież były takie kurwa dramy na, na TikToku, nie? Że dzieci były złe. Dlaczego ktoś się dostał, a one się nie dostały?
mimiki. Uważam, że jest ona
Mefa YouTube. Dzięki za dwa miesiące wspierania.
tak wyjątkowa. Wierzę też, że, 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 że jest w tobie gigantyczny
Bo film się nie nadaje na YouTube'a? Powiem ci, że kurwa dobry żart, nie?